Przekazywanie betlejemskiego światła pokoju, rozpoczęte przed dziesięcioma laty tuż przed Bożym Narodzeniem, stało się już piękną harcerską tradycją.
Harcerze przekazują betlejemskie światełko pokoju.
Wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku życzą wszyscy harcerze z hufca Z H P Bytów.
Czuwaj!
Telewizja Bytów, Anna Kaszewska, witam Państwa w pierwszy dzień świąt. W imieniu całej redakcji Telewizji Bytów życzę Państwu zdrowych, pogodnych świąt przy obfitym świątecznym stole. Zapraszam na program. Na zaproszenie Zarządu Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w zamku odbyła się wigilia z udziałem dzieci ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego i domu dziecka.
Witam serdecznie na dzisiejszym spotkaniu, spotkaniu opłatkowym zorganizowanym przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie w Bytowskim Muzeum Zachodniokaszubskim. Jest to spotkanie członków naszych Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego od lat. Dzięki przychylności panu, pana dyrektora Janusza Kopydłowskiego możemy w pięknym bytowskim zamku spotykać się. Tradycyjnie na nasz wieczór wigilijny zapraszamy dzieci z miejscowego domu dziecka. W tym roku byli naszymi wyjątkowymi gośćmi również dzieci z szkolnego ośrodka wychowawczego z Bytowa. Dzieci te prowadziły nasz wspaniały nastrój występami swoimi, z jasełkami, specjalną, specjalną inscenizacją, szopką i, i tym podobne właśnie związane z wieczorem, z narodzeniem Chrystusa Pana. Były również, zaprosiliśmy na tą naszą uroczystość również władze, nasze starostwo, jak i również, jak i również burmistrzowie, jak również przybył na nasze zaproszenie zastępca prezesa zarządu głównego, pan Szpiczak Brzeziński z Przechlewa oraz licznie zebrana, zebrani nasi członkowie. Jeżeli można, to przy tej okazji chciałam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia mieszkańcom miasta Bytowa, jak również życzenia z okazji nadchodzącego roku pańskiego dwa tysiące pierwszego.
Dzielenie się opłatkiem jest tym znakiem wzajemnej życzliwości, dobroci i miłości. Jest znakiem tego y, najwłaściwszego nastawienia do drugiego człowieka. Dzielenie się chlebem, tym, co dla człowieka jest najbardziej ważne i najbardziej podstawowe. I więc to dzisiejsze dzielenie się opłatkiem nie będzie tylko takim znakiem zewnętrznym, ale niech on wynika z głębi naszego serca. Niech rzeczywiście będzie oznaczał naszą życzliwość, będzie oznaczał nasze nastawienie miłości wobec bliźniego, którym jest każdy człowiek.
I narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Dzisiejszy dzień jest dniem szczególnym. Uczestniczę w uroczystościach związanych z świętami Bożego Narodzenia organizowanymi przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie w obiektach zamkowych. Myślę, że jest to szczególne wydarzenie, jest to zakończenie jednego wieku, wieku dwudziestego. Za parę dni wejdziemy w wiek dwudziesty pierwszy. Rok dwutysięczny był w wydaniu Zrzeszenia bardzo symboliczny, jednoznaczny, upamiętnienie poprzez ufundowanie pomnika Chrystusa, który jest usytuowany w centralnym punkcie miasta Bytowa. To jest chyba najlepszy odbiór, w jaki sposób Kaszubi są związani z tą ziemią. A przy okazji, korzystając z dobrodziejstw telewizji bytowskiej, chciałbym wszystkim mieszkańcom Bytowa złożyć gorące życzenia wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia, pomyślności, żeby dwu-, rok dwa tysiące pierwszy był jeszcze lepszy, jeszcze doko-, doskonalszy, żebyśmy razem wspólnie rozwiązywali problemy, które nurtują społeczność powiatu bytowskiego. Wszystkiego najlepszego.
I Maryję, Matkę Jego, witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Członkowie Powiatowego Koła Polskiego Związku Niewidomych przybyli do restauracji Kaszubianka na spotkanie świąteczno-noworoczne zorganizowane przez zarząd koła. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą w kościele świętej Katarzyny w Bytowie. Później blisko stuosobowa grupa członków wzięła udział w wigilijnym poczęstunku. Dla uczestników spotkania kolędy zaśpiewał zespół Miejskiego Domu Kultury pod kierownictwem instruktora muzyki Mirosława Zala. Do tradycyjnego dzielenia się opłatkiem zaprosił ksiądz kanonik Adam Majka. Obecne na uroczystości dzieci otrzymały gwiazdkowe podarunki.
Bóg się wam rodzi, czym prędzej się wybierajcie do Betlejem Pospieszajcie przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie przywitać Pana.
Co nam właściwie opłatek przypomina? Eucharystię, Komunię Świętą. Komunia to znaczy coś wspólnego, czymś, co się dzielimy jak chlebem, jak miłością, jak dobrem, jak sercem. Właśnie wszystko to w sobie zawiera ten opłatek, na którym jakże często są wzory bożonarodzeniowe, religijne.